Ekostolarz wykorzystuje często w swoich projektach odpadowe materiały, ale dobrze jest generalnie ustawić kreatywność na wysokie C, wtedy łatwiej jest dochodzić do pewnych wniosków i pewnych pomysłów, na które wcześniej może nikt nie wpadł. Podpowiadam kilka rozwiązań, które mogą przydać Ci się w pracowni, również trochę rzeczy związanych jakby z materiałoznawstwem, tak chyba nazwałbym to, gdybym był w szkole, ale na szczęście nie jestem. Po kolei. Czy można pogrubić deskę? No oczywiście można z deską zrobić tysiąc rzeczy, można ją pomalować, można ją pociąć, można ją, ale nie można jej pogrubić. Tak się wydaje. W rzeczywistości jest fajne rozwiązanie, tak zwany nosek, stosuje się go szczególnie przy meblach kolonialnych, tam najczęściej to widuję, dodaje im to masywności i dostojności. Tymczasem często są zrobione z naprawdę cienkich deseczek. Tutaj mam deskę osiemnastkę i dokonuję jej w tej chwili produkcji noska. Robi się to przez powtórzenie listwy po docięciu. Technika jest prosta, jedno cięcie, jedno klejenie i mam deskę, która wygląda na dwa razy grubszą niż jest. Czysty fake, a jednak działa. Amatorzy tacy jak ja często mają tarczę piły stołowej wystawioną maksymalnie do góry, na pełen grzbiet i tak jest przez całe życie tej piły w twojej pracowni. To nie jest dobrze tak naprawdę. Same tarcze się zmienia, ale zmienia się również wysokość wystawienia tarczy. Przy miękkich gatunkach ma to moim zdaniem trochę mniejsze znaczenie niż przy twardych. Jeżeli przy twardym drewnie obniżysz wysokość piły, wtedy piła zamiast łapać materiał jednym czy dwoma zębami w trakcie obrotu, będzie łapała jednocześnie trzema czy czterema, to co spowoduje, że będą mniejsze wibracje, będzie bardziej um, idealne cięcie i jednocześnie materiał będzie dociskany do podłoża, do stołu większą ilością zębów w tym samym czasie, co znowu zmniejsza wibracje, co powoduje zmniejszenie poszarpań, więc generalnie warto to zrobić. Nie mam żadnego doświadczenia natomiast jeśli chodzi o wysokość wystawienia piły przy pracy z płytami, bo nie pracuję z płytami, ale w sumie czasami e, warto jest wiedzieć takie rzeczy. Jak masz jakieś doświadczenie na temat pracy z płytami na takich piłach, e, śmiało daj znać, czy warto regulować wysokość tarczy.
Dzisiaj zajęcia z materiałoznawstwa. Używam światła U V, dlatego mam takie okulary. Mam tu parę bryłek bursztynu. Bursztyn, jak wiadomo, w świetle U V robi się taki właśnie zielonkawy. A teraz o drewnie. Czy jest takie drewno? Oczywiście, że jest. Nazywa się sumak octowiec. Jest dość popularne. Rośnie w ogrodach. Ma czerwone, właściwie burgundowe kwiatostany, w których, z których to w krajach, gdzie jest na przykład dłuższe lato, jak Turcja, uzyskuje się przyprawę świetną, cytrusową przyprawę, świetnie komponującą się ze cebulą w piórkach, która nazywa się sumak. I teraz uwaga, jak się przekroi to drewno, to ono jest fluorescencyjne. Można z niego robić fantastyczną biżuterię i w niektórych krajach się to robi. U nas chyba nie, natomiast można też tym drewnem intarsjować inne gatunki. Bardzo ciekawy patent. Już teraz wiecie, że jest, istnieje drewno fluorescencyjne. Miarek nigdy za wiele. I tak raz w miesiącu zdarza się taki dzień, kiedy idziesz do żony i mówisz: żona, masz miarkę krawiecką, bo mi wszystkie moje miarki zginęły. No to jest słaba technika, bo tam centymetr czasami ma półtora centymetra. Ale jest rozwiązanie, które powoduje, że zawsze jest jedna miarka, która nigdy nie ginie, przynajmniej w pracowni. I otóż jest to, jest to po prostu rozwiązanie z taką miarką samoprzylepną, która w ogóle nie ma obudowy, po prostu to jest taka o tasiemka. Jeszcze jej nie zainstalowałem u siebie. Zastanawiam się, czy zainstalować ją od góry blatu, czy na krawędzi z boku, żeby zawsze mieć punkt odniesienia. Pomysł wydaje się bardzo sexy. Dodatkowo e, mogą te miarki być leworęczne, w sensie, że mają e, no nie już naniesione od lewej strony albo od prawej. Fajny e, temat. pięć do ośmiu złotych na Wishu, cztery dychy na Allegro. Sami decydujecie, gdzie odprowadzacie podatki. Słuchajcie, jest na mieście nowy materiał, nazywa się Paulownia. Jest to zupełnie niezwykłe drewno, które pochodzi z tak zwanych drzew tlenowych, ox tree. Na razie w Polsce mam wrażenie, że nie ma dużego znaczenia tartacznego, raczej ma znaczenie energetyczne, ale ma kilka przeniezwykłych zupełnie cech ta Paulownia. Tu mam przy-, przykład takiego drewna. Mam tego więcej. Kupiłem w ogóle, kupiłem nieszlifowaną kantówkę. Drewno jest niezwykle lekkie. Jest naprawdę niezwykle lekkie. Może nie jak balsa. Jest o trzydzieści procent lżejsze niż zwykle drewna o tej samej twardości. Tak się je określa. Kupiłem dziesięć belek, dziesięć balików, takich dziesięć na piętnaście, półtora metrowych i te baliki będę z nich robił dwa blaty tutaj do pracowni. O, Widać natomiast, że upada całkiem solidnie. Dlaczego wspominam o tym drewnie? Dlatego, że w Polsce jest traktowane jak egzotyk, ale uprawy drzew tlenowych w Polsce rosną w siłę. Te drewna mają nieprawdopodobne przyrosty zupełnie i myślę, że z czasem będziemy z nich robili meble tutaj na miejscu w Polsce już wkrótce, za lat kilka, bo mają nieprawdopodobne przyrosty, jak mówiłem. I dzisiaj top pięć informacji o drewnie paulownia, które mnie samego absolutnie zaskoczyły. Po pierwsze, nie ma w ogóle sęków, dlatego że nie ma gałęzi, dlatego że liście wielkości łopianowych liści wyrastają bezpośrednio z pnia. Szok. Paulownia ma zupełnie kosmiczne przyrosty. E, to, to jest słój tego drewna. E, mierzyłem je tutaj, to jest cal. Tu są centymetry. Ono jest tak od dwóch i pół do trzech i pół centymetra. Średnio powiedzmy, że trzy centymetry jest odległość pomiędzy słojami. To oznacza, że w roku to drewno, to drzewo urosło sześć centymetrów na średnicy. I teraz porównuję sobie to z drewnem, które tutaj nad sobą mam. To jest skandynawski świerk czy sosna, nawet nie wiem. Na trzech centymetrach to drewno potrzebowało dziewięciu lat. Porównajcie, jak bardzo szybko rośnie paulownia. Paulownia jest nazywana aluminium z drewna. To dlatego, że jest lżejsza o trzydzieści procent od innych gatunków, które mają dokładnie tę samą wytrzymałość, która jest zresztą w przypadku paulowni porównywalna z klonem, więc nie jest źle. Jak masz wolne moce przerobowe u siebie na warsztacie, to powiem Ci, jak zarobić dwa miliony złotych. Otóż jest najdroższa deska surfingowa na świecie, zrobiona z paulowni, która jest warta milion trzysta tysięcy dolarów. Jest na ten temat strona internetowa. Teraz tak, jeżeli kreatywnie skopiujesz tą deskę i sprzedasz ją za pół ceny, to i tak jest dwa miliony złotych. Więc właśnie Ci nagrałem fajną robotę, daj łapkę i jesteśmy kwita. Największa tajemnica tego drewna. W Polsce mówimy na nie paulownia, ale tak naprawdę cały świat mówi na nie polonia. Polonia. Ty decydujesz, jak mówisz. Natomiast my w Polsce mamy taki zwyczaj, na przykład w Warszawie na placu Wilsona. Mamy plac Wilsona, natomiast cały świat powiedział na to plac Wilsona. Tak już mamy w Polsce, że wymawiamy W jak E albo odwrotnie, w każdym razie inaczej niż cała reszta świata. Wybierz, jak mówić na Polonię. Krótka rzecz o malowaniu skomplikowanych kształtów, szczególnie na drzwiczkach, które są powieszone dość wysoko, na przykład drzwiczkach ażurowych. Nigdy nie maluj tego w należąco albo jakoś nie wiadomo w przypadkowej pozycji pionowej. Staraj się malować tak, żebyś patrzył na dany mebel czy dane drzwi z pozycji, w jakiej normalnie będziesz patrzył, jak one będą już powieszone. W ten sposób unikniesz zacieków, których normalnie nie zobaczysz, oraz różnych niedomalowań. To dobra rada, jeszcze mi za nią podziękujesz.
Jak wygnać szkodniki z drewna? Zwyczajowo tych szkodników jest parę gatunków. Zwykle w Polsce mówimy na nie korniki, niepoprawnie, ale uważam, że ta nazwa ma swój sens, dlatego że wszyscy jej używają. Tak samo jak na buty sportowe lubimy mówić adidasy, a moglibyśmy mówić po prostu trampki. No dobra, yy, trzy metody na szkodniki. Yy, w zależności od tego, ile masz czasu, w zależności od rozmiaru, yy, od gabarytu mebla, możesz zastosować trzy metody. Pierwsza, najszybsza, która trwa dwa dni. Druga będzie trwała dwa tygodnie, a trzecia będzie trwała trzy tygodnie. Od razu podpowiem. No i ta dwudniowa. Trzeba mieć zaprzyjaźnioną lakiernię proszkową i po godzinach pracy do pieca, w którym wygrzewa się produkty po lakierowaniu proszkowym, wrzucasz swoje meble. Poczynając od temperatury sześćdziesiąt, siedemdziesiąt sześćdziesiąt pięć stopni, cały piec zjeżdża w dół i powoduje upieczenie robaczków w środku. Dobra metoda, ale nie można jej stosować do dużych gabarytów, bo mogą się powichrować. Druga metoda, która trwa dwa tygodnie, to jest formalina. Najpierw szlifujesz cały mebel, żeby odsłonić jak najwięcej kan- kanalików. Później, stosując wszelkie możliwe zasady B H P, jak ochrony dróg oddechowych oczu. Przede wszystkim spróbuj to robić nie w wentylowanym pomieszczeniu, tylko na dworze. Nakładasz na mebel, który jest zakorniczony, nakładasz formalinę obficie. No i teraz są dwie szkoły. Jedni po tej formalinie stosują owinięcie tego szczelne wielkim worem foliowym na przykład, albo w ogóle folią stretch, a drudzy tego nie robią i jedni i drudzy mają te same efekty, to znaczy zabijają korniki, więc nie wiem, czy warto, nie wiem, czy warto tą folią pokrywać. Jeżeli masz na ten temat jakieś doświadczenia, daj znać w komentarzach, bardzo chętnie poczytamy o tym wszyscy. Jest też metoda trzecia, kompletnie od czapy. Zajmuje dwa miesiące, więc jeżeli masz naprawdę dużo czasu i nie spieszy ci się z danym meblem, bo w kolejce masz inne projekty, a ten po prostu chciałbyś gdzieś na strychu czy, czy w pracowni odłożyć i poczekać, aż korniki wylezą albo zdechną, to polecam metodę numer trzy, którą jest terpentyna. Nieprawdopodobna technika, o której przeczytałem w książkach Ireny Gumowskiej. To była taka MacGyver z czasów P R L-u, która mniej więcej mówiła, jak y, zrobić śmietanę z niczego, jak przychodzą naraz goście, i to jest ostatnia deska ratunku, i potem mówiła, w jaki sposób te ostatnie deski ratunku poskładać do kupy i zbudować z nich szopkę dla gości. Była absolutnie genialna i jej metoda, która absolutnie zaskoczyła wszystkich, na dodatek jest skuteczna, jest taka, że bierze się puszki i w te puszki wkłada się nogi. Szczególnie skuteczne jest to dla nóg stołów, ale również inne meble można w ten sposób traktować.
Jeżeli nóżki dadzą się włożyć w puszki, to wkładamy je do środka, nalewamy terpentyny i przez dwa miesiące dbamy tylko o to, żeby tej terpentyny uzupełniać. I co się wtedy dzieje? Mechanizmy kapilarne powodują wciągnięcie terpentyny w górę wzdłuż włókien drewna i powodują zatrucie robali. Nieprawdopodobna zupełnie technika, wymaga dużej ilości czasu, jak mówiłem, natomiast jest naprawdę skuteczna. Jeśli ten film Ci się spodobał, no daj suba po prostu, bo wrócę wkrótce z następnym, tak czy inaczej. Widzimy się.